Jako rodowitemu poznaniakowi od pewnego czasu chodził mi po głowie pomysł nagrania filmu o wpływie ziemniaków na zdrowie, a mówiąc poznańską gwarą, o pyrach. I ten czas właśnie nadszedł. O ziemniakach krąży wiele sprzecznych informacji. Wiele osób na przykład uważa, że ziemniaki są bezwartościowe i że tylko się od nich tyje. Postanowiłem sprawdzić te doniesienia i przedstawić Państwu efekty mojej pracy. Pomimo że jestem mieszkańcem krainy podziemnych pomarańczy, to starałem się rzetelnie podejść do tematu ziemniaków. Jeśli chcą się Państwo dowiedzieć, jak to z nimi jest, to zapraszam do oglądania. Zacznijmy od wyjaśnienia, czy ziemniaki rzeczywiście są kaloryczne i czy tuczą. Aby nie trzymać w niepewności, od razu powiem, że ziemniaki nie są winne wzrostowi naszej masy ciała. W teorii można by nawet rzec, że to nie jest tak, że jakiś jeden konkretny produkt powoduje tycie lub nie. Kwestia, jak dużo go zjadamy, ale zostawmy te dywagacje i przejdźmy do konkretów. Otóż wartość energetyczna ziemniaków wynosi około osiemdziesiąt kilokalorii na sto gramów. Oznacza to, że jeden średni ziemniak ważący siedemdziesiąt pięć gramów dostarcza sześćdziesiąt kilokalorii. Oczywiście domyślam się, że jednym ziemniakiem mało kto się naje, ale żeby zobrazować to, że wbrew obiegowej opinii ziemniaki same w sobie są produktem niskokalorycznym, to porównajmy je na przykład do ryżu. Otóż aby dostarczyć tyle samo kalorii co jeden woreczek ryżu, czyli dla wielu osób jedna standardowa porcja, musielibyśmy zjeść prawie pół kilo ziemniaków. Myślę, że o wiele łatwiej zjeść jeden woreczek ryżu niż pół kilo ziemniaków. W tym miejscu zaznaczę też, że podobną kalorycznością co ryż cechują się również inne produkty węglowodanowe. Mam tu na myśli na przykład kaszę gryczaną, kaszę jęczmienną, makaron, komosę ryżową czy też amarantus. A to oznacza, że od wszystkich tych produktów mniej kalorii dostarczają właśnie ziemniaki. Co więcej, nigdy nie spotkałem się z sytuacją, żeby ktoś krzyczał, że uwaga, kasza gryczana tuczy. Skąd zatem przekonanie, że to ziemniaki tuczą? Myślę, że są ku temu dwa główne powody. Po pierwsze, ziemniaki zwykle są spożywane z tłustymi, zawiesistymi sosami i to właśnie tego typu dodatki do ziemniaków sprawiają, że całe danie staje się kaloryczne, ale nie są winne tu ziemniaki, a właśnie otoczenie na talerzu, w jakim je spożywamy. Druga kwestia polega na tym, że z ziemniaków przygotowuje się wiele różnych kalorycznych produktów i to właśnie one tworzą skojarzenia co do wysokiej kaloryczności samych ziemniaków. Przykładowo, biorąc pod uwagę tę samą gramaturę, podsmażone placki ziemniaczane są dwukrotnie bardziej kaloryczne od ziemniaków. Dalej mamy frytki pieczone, są one niemal trzykrotnie bardziej kaloryczne. Jeszcze wyższą wartością energetyczną odznaczają się tradycyjne frytki smażone. Jest ona czterokrotnie wyższa w porównaniu do surowych ziemniaków. No i nie zapominajmy o chipsach ziemniaczanych. Ich kaloryczność jest siedmiokrotnie większa. Biorąc zatem pod uwagę niniejsze informacje, jednoznacznie zaprzeczam, jakoby ziemniaki były kaloryczne.
Jak najbardziej zaliczam je do produktów niskokalorycznych, a możliwa wysoka kaloryczność całego dania z ziemniakami nie wynika z obecności samych ziemniaków, a dodatków, w towarzystwie których je serwujemy. Jeśli już poruszyłem temat rzekomego przybierania na masie ciała po spożyciu ziemniaków, to podam Państwu ciekawostkę. Otóż zgodnie z badaniami ziemniaki gotowane charakteryzują się wysokim indeksem sytości. Oznacza to, że po spożyciu na dłużej poskramiają nasz głód. Właściwie mogę powiedzieć, że na tle innych analizowanych produktów ziemniaki odznaczały się zapewnieniem największej sytości. Wysoki indeks sytości stwierdzono też na przykład dla owsianki, makaronu pełnoziarnistego, wołowiny, jajek i żółtego sera. Z kolei niskim indeksem sytości cechowały się pączki, batony, jogurt, lody, musli i chleb pszenny. Jest to tylko kolejny argument przemawiający za tym, że nie powinniśmy obwiniać ziemniaków, jeśli zdarzy nam się przybrać na wadze. Częstym zarzutem kierowanym w stronę ziemniaków jest też to, że powodują one wzrost poziomu glukozy we krwi po spożyciu. Z tym stwierdzeniem jak najbardziej się zgadzam, choć trzeba dopowiedzieć, że również po zjedzeniu kaszy, ryżu czy też makaronu rośnie stężenie cukru we krwi. Wynika to z tego, że produkty te są źródłem węglowodanów. Niemniej rzeczywiście w przypadku ziemniaków poziom glukozy wzrasta dość znacząco i gwałtownie na tle wspomnianych produktów, przynajmniej jeśli mowa o produktach pełnoziarnistych typu kasza gryczana, ryż brązowy czy też makaron razowy, bo już w przypadku produktów przetworzonych typu ryż biały, kasza manna, kuskus lub makaron pszenny mamy do czynienia z podobnym wzrostem stężenia cukru. Myślę, że niektórzy z Państwa spotkali się z określeniem, że ugotowane ziemniaki mają wysoki indeks i ładunek glikemiczny, które są zapisywane w skrócie jako I G i E G. Wskazuje to właśnie na to, o czym wspomniałem przed chwilą, czyli na istotny wzrost poziomu glukozy we krwi po spożyciu tych produktów. Dla osób zainteresowanych dopowiem, że indeks glikemiczny ugotowanych w wodzie ziemniaków wynosi siedemdziesiąt osiem, zaś skala indeksu glikemicznego mieści się w zakresie od zera do stu. Im wyższy indeks glikemiczny, tym większy wzrost poziomu glukozy we krwi. W tym miejscu warto zadać sobie pytanie, czy jedzenie ugotowanych ziemniaków poza dość znacznym wzrostem poziomu glukozy we krwi wiąże się z jeszcze innymi skutkami. Odpowiedzią na tę zagwozdkę jest obszerna praca naukowa z dwa tysiące dziewiętnastego roku. Jej autorzy dokonali analizy wielu badań, na podstawie której wyciągnęli następujący wniosek. Regularne, właściwie codzienne spożywanie gotowanych ziemniaków w ilości stu pięćdziesięciu gramów nieznacznie zwiększa ryzyko rozwoju cukrzycy typu drugiego. Pod słowem nieznacznie kryje się dziewięcioprocentowy wzrost ryzyka wystąpienia wspomnianej choroby. Opierając się na tych danych oraz na własnej praktyce dietetycznej mogę powiedzieć, że osoby zdrowe nie powinny obawiać się jedzenia ziemniaków, ale sugeruję nie robić tego codziennie i proponuję zastępować je od czasu do czasu kaszą gryczaną, kaszą jęczmienną czy też makaronem razowym. Jeśli zaś chodzi o osoby z cukrzycą typu drugiego, tutaj proponuję zachować nieco większą wstrzemięźliwość, ale oczywiście to nie jest tak, że diagnoza pod tytułem cukrzyca zamyka nam drogę do ziemniaków.
Od czasu do czasu można po nie sięgnąć. Przy okazji podam Państwu prosty sposób na to, aby obniżyć indeks glikemiczny ziemniaków, to znaczy, aby po ich spożyciu poziom cukru we krwi nie wzrastał aż tak znacząco i gwałtownie. Otóż wystarczy zjadać je w obecności surowych warzyw, w dodatku oleju roślinnego, w tym na przykład oliwy, zamiennie masła osiemdziesiąt dwa procent, a także gotowanego mięsa. Obecność zdrowego tłuszczu i pełnowartościowego białka w jednej potrawie ogranicza wzrost stężenia glukozy we krwi, czyli jeśli do ugotowanych ziemniaków zjemy sobie surówkę z kapusty i dodatkowo skropimy ją na przykład oliwą, to wówczas ziemniaki nie będą takie straszne. Dodatkowo nie polecam zupełnie rozgotowywać ziemniaków, bo proszę wiedzieć, że im bardziej rozgotowany produkt, tym wyższy jego indeks glikemiczny. Jednocześnie sprzedam Państwu również jedną praktyczną ciekawostkę. Otóż jeśli ugotujemy ziemniaki, a potem schłodzimy je do temperatury pokojowej lub niższej, to obniżeniu ulegnie indeks glikemiczny tych produktów, a więc po spożyciu ziemniaków o temperaturze pokojowej i niższej nastąpi mniej istotny wzrost poziomu glukozy we krwi. Już tłumaczę, dlaczego tak się dzieje. Otóż w uproszczeniu podczas gotowania skrobia obecna w ziemniakach chłonie wodę i przez to staje się łatwo strawna, a to oznacza, że w naszym organizmie szybko rozpada się na pojedyncze cząsteczki cukru, które powodują wzrost stężenia glukozy we krwi. Pod wpływem zaś niskiej temperatury wspomniana skrobia ulega pewnym przekształceniom. Mówimy wówczas o tak zwanej retrogradacji skrobi. Powstaje wtedy skrobia oporna, która jak sama nazwa wskazuje, jest oporna na trawienie. Zatem po zjedzeniu schłodzonego ziemniaka skrobia w nim obecna nie rozłoży się w przewodzie pokarmowym w tak dużym stopniu, jak ma to miejsce w przypadku ugotowanych ciepłych ziemniaków. Dla porównania, tak jak wspomniałem, indeks glikemiczny ugotowanych ziemniaków wynosi około siedemdziesiąt osiem, natomiast ziemniaki schłodzone cechują się indeksem glikemicznym na poziomie pięćdziesiąt cztery. Różnica ta jest naprawdę duża. Z tego też względu ziemniaki przechowywane w lodówce przez dwanaście godzin, a następnie użyte do przygotowania sałatki nie będą miały aż tak istotnego wpływu na poziom glukozy we krwi, jak zjedzenie ziemniaków ugotowanych. Zanim przejdę dalej, więcej podobnej wiedzy przekazuję w moim porannym dzienniku zdrowia, dlatego chciałbym teraz krótko zaprosić Państwa, aby się na niego zapisać. Dziennik, czyli darmowy biuletyn mailowy, piszę i wysyłam od poniedziałku do piątku o szóstej rano, więc jest to sposób, aby rozpocząć dzień od ciekawej wiedzy o metodach na lepsze zdrowie. Każdy dziennik piszę prosto i krótko, aby był szybką i lekką lekturą do porannej kawy lub herbaty. Aby się zapisać na dziennik, wejdź na w w w kropka dr bartek kropka p l ukośnik dziennik. Pole na zapis znajduje się pod zieloną strzałką. Serdecznie zapraszam, a teraz wracam do tematu. Jeśli mowa jeszcze o ciemnej stronie ziemniaków, to niekiedy można spotkać się z opinią, że znajdują się w nich toksyczne substancje. Mam tu na myśli związki o nazwie solanina i chakonina. Ogólnie są to składniki naturalnie występujące w ziemniakach, które chronią je przed różnego rodzaju szkodnikami, bakteriami i grzybami. Jednakże rzeczywiście, gdyby zdarzyło się, że spożylibyśmy ich zbyt dużą ilość wraz z ziemniakami, to mogłoby to skutkować zatruciem.
Mowa tu głównie o objawach żołądkowo-jelitowych w postaci biegunki, nudności i wymiotów. W skrajnych przypadkach mogłyby pojawić się bóle głowy, gorączka i przyspieszona akcja serca, ale to wszystko tylko w teorii. W rzeczywistości ziemniaki dostępne w sprzedaży odznaczają się bardzo niskim poziomem tych związków, który jest zupełnie bezpieczny dla naszego zdrowia. Gdyby jednak było ich nieco więcej ponad normę, to i tak musielibyśmy jednorazowo zjeść ponad kilogram ziemniaków, aby przyjąć toksyczną dawkę. Myślę, że nawet w Pyrlandii ciężko byłoby znaleźć śmiałka, który zjadłby tyle ziemniaków podczas jednego posiedzenia. Osobiście nie znam ani jednego przypadku zatrucia solaniną. Jednakże jeśli ktoś z Państwa woli dmuchać na zimne, to jest prosty sposób na to, aby zredukować ryzyko zatrucia niemal do zera. Po pierwsze, jako że solanina obecna jest głównie w skórce ziemniaków, to wystarczy spożywać ziemniaki bez skórki. Po drugie, wzrostowi poziomu solaniny sprzyja niewłaściwe przechowywanie ziemniaków. Aby ukrócić ten proceder, należy przechowywać ziemniaki w ciemności w temperaturze poniżej dziesięciu stopni. Niemniej uważam, że jeśli nawet nie jesteśmy w stanie zapewnić naszym ziemniakom optymalnych warunków przechowywania, to i tak nic nam nie grozi. Przejdźmy teraz do nieco bardziej przyjemnej części dotyczącej ziemniaków. A mianowicie, wbrew temu co niektóre osoby uważają, ziemniaki wcale nie są pozbawione cennych dla zdrowia składników. Mam tu na myśli na przykład obecność potasu. Zawartość tego składnika w stu gramach ziemniaków wynosi czterysta dwadzieścia pięć miligramów. Jest to więcej niż w przypadku bananów i pomidorów, które są uznawane za bardzo dobre źródło potasu. Tu tylko wspomnę, że potas jest ważny dla nas nie tylko dlatego, że korzystnie reguluje ciśnienie krwi. Otóż wysokie jego spożycie istotnie zmniejsza ryzyko wystąpienia udarów mózgu. Dodatkowo jego obecność zapobiega powstawaniu kamieni nerkowych i przeciwdziała skurczom mięśni. Poza potasem ziemniaki odznaczają się też stosunkowo wysokim poziomem witaminy B sześć, czyli pirydoksyny. W stu gramach ziemniaków mamy zero przecinek trzy miligrama tego składnika. Zjedzenie zaledwie dwóch ziemniaków pozwala pokryć nasze dzienne zapotrzebowanie na witaminę B sześć w ponad trzydziestu procentach. Dla osób, które tego nie wiedzą, tylko dopowiem, że witamina B sześć jest ważna dla prawidłowego działania układu nerwowego i układu krążenia. Przykładowo chroni ona przed chorobą wieńcową i zawałem mięśnia sercowego. Z kolei jej brak, który co prawda zdarza się dosyć rzadko, może objawiać się uczuciem zmęczenia i osłabienia, zaburzeniami snu czy też drażliwością i obniżonym nastrojem. Gdy jesteśmy w temacie witamin, to dodam też, że ziemniaki są całkiem dobrym źródłem witaminy C. W stu gramach znajduje się około dwadzieścia miligramów tej witaminy. W przypadku osób, które regularnie jedzą ziemniaki, mogą one stanowić nawet spory udział w dziennej ilości dostarczanej witaminy C. Tu jednak ważna informacja. Niestety gotowanie ziemniaków w wodzie powoduje dość dużą stratę omawianego składnika. Aby zminimalizować ubytek witaminy C, warto gotować ziemniaki razem ze skórką, którą można obrać przed ich zjedzeniem. Pomimo że ziemniaki nie są bogatym źródłem białka, to jako ciekawostkę warto wspomnieć, że choć białko to występuje w małych ilościach, to na tle innych produktów roślinnych odznacza się bardzo dobrym składem aminokwasowym.
Bo należy wiedzieć, że nie liczy się tylko ilość białka, ale również jakość. A tak jak powiedziałem, w przypadku ziemniaków jest ona zadowalająca. Zbierając te wszystkie informacje w całość, możemy uznać, że ziemniaki nie są takie złe, jak nieraz się je przedstawia. Są niskokaloryczne, zapewniają sytość i dostarczają potas, witaminę B sześć i witaminę C. Z powodzeniem mogą sięgać po nie osoby na przykład na diecie odchudzającej lub osoby wymagające diety lekkostrawnej. Jednak w przypadku osób, które zmagają się ze zbyt wysokim poziomem cukru we krwi, warto nieco rzadziej sięgać po te produkty. Ogólnie gdybym miał stworzyć skalę zdrowotności produktów, to ziemniaki umieściłbym w połowie stawki. Jeśli interesują Państwa różne niuanse związane z żywieniem, to proszę w komentarzu pod filmem podać swoją propozycję tematu. Z kolei ja postaram się taki materiał przygotować, aby rozwiać Państwa wszelkie wątpliwości. Tymczasem chciałbym teraz Państwu polecić krótki film, który właśnie pojawił się na ekranie, w którym to mówię, czy aby na pewno łączenie pomidorów z ogórkami, na przykład w postaci sałatki, jest dobrym pomysłem. Zachęcam do jego obejrzenia. A na dziś z mojej strony to wszystko. Dziękuję za Twoją uwagę i do zobaczenia w kolejnym odcinku.